Akt poświęcenia życia świętemu Józefowi. W dniu dzisiejszym, w obecności wielkiej rzeszy niebieskich świadków, ja, skruszony grzesznik, poświęcam siebie ciałem i duszą Tobie, święty Józefie. Zwracam się do Ciebie jak do mojego Ojca Duchowego i oddaję w Twoje ręce swoje życie i zbawienie. Ufając Twojej dobroci, chronię się pod Twój ojcowski płaszcz i proszę o chronienie mnie przed światem, namiętnościami ciała i przed diabłem. Święty Józefie, jesteś dziewiczym mężem Matki Bożej. Pomóż mi ją kochać z czułością i synowskim oddaniem. Maryja jest moją matką duchową i najpewniejszą, najszybszą i najłatwiejszą drogą do Jezusa. Nigdy nie opuszczaj mnie, święty Józefie. Karm mnie chlebem życia, pouczaj mnie mądrością świętych, pomagaj mi nieść mój krzyż i zachowaj mnie na zawsze w Kościele katolickim. Kiedy umrę, zabierz mnie do Królestwa Niebieskiego, abym mógł zobaczyć Jezusa i Maryję. Od dzisiejszego dnia nigdy o Tobie nie zapomnę. Będę często z Tobą rozmawiał, spędzał z Tobą czas na modlitwie i z Twoją pomocą szczerze się starał, aby więcej nie grzeszyć. Gdybym jednak upadł, pomóż mi pokutować i pójść do konfesjonału. Gdybym zbłądził, sprowadź mnie z powrotem na ścieżkę prawdy. Przed niebem i ziemią moja dusza wznosi okrzyk. Niech będzie chwała Trójcy Przenajświętszej, która uczyniła Cię księciem nad wszystkimi swoimi posiadłościami. Chwała niech będzie Maryi Dziewicy, która Cię kocha i pragnie widzieć, jak jesteś kochany. Chwała niech będzie Tobie, mój Ojcze Duchowy, wielki, święty Józefie. Oddaję Ci wszystko, święty Józefie. Weź mnie jak swoją własność. Jestem Twój. Amen.